Mamy tylko wolne menu myśliwskie, proszę pani, na ten termin.
A ja w ogóle ja rozmawiałam z panią, to ja potrzebuję i zimną płytę.
A my akurat mamy gorący kociołek, proszę pani.
Wstawaj, nie, nie udawaj.
Marcinku, kogo wkręcamy dla ciebie?
Moją żonę.
Żonę, co u żony słychać?
Żona zapewne śpi.
No.
Dobrze.
Niedawno zmienili nam termin komunii. Żona jest na etapie...
No nie.
No tak.
Kiedy miała być?
Żona 16 maja.
A jest?
14 maja w piątek.
O. Rozumiem, że małżonka już od poniedziałku planuje krzątać się w kuchni, żeby nagotować dla wszystkich gości.
Zamierza zamówić catering. I tu jest...
Tak, słucham?
Dzień dobry, witam serdecznie, restauracja. Witam w sprawie cateringu zamówionego, wie pani, tutaj miał być 16 niedziela dla państwa.
Tak, zgadza się.
No trochę nam pani tu namieszała teraz w kalendarzu, wie pani, bo to, no,
Ja czekam do końca, który dzisiaj w ogóle jest? 13, 14.
dzisiaj 14. Tak.
To dzisiaj bądź jutro dowiemy się, co się dzieje w ogóle a propos komunii.
Najgorzej. Najgorzej, widzi pani, bo ja muszę teraz sobie zaznaczyć, wie pani, w kalendarzu. Mam już panią wpisaną na piątek i wykreśloną z niedzieli. Proszę pani.
Tak, tak. Przepraszam, bo ja się dopiero obudziłam i ja dopiero co kontaktuję.
No. To ja pani wszystko powiem.
<laughs>
No mamy przez panią duże zamieszanie w naszym kajecie.
Tak, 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 tak. Dokładnie. No w piątek, zgadza się.
No właśnie.
I co się dzieje?
Mamy tylko wolne menu myśliwskie, proszę pani, na ten termin.
A ja w ogóle ja rozmawiałam z panią, to ja potrzebuję i zimną płytę.
A my akurat mamy gorący kociołek, proszę pani.
No i co teraz? Bo ja się umówiłam z panią, że ja przyjadę po to.
No, wie pani co, no to jedyne, ile będzie dzieci na komunii?
Dzieci dwójka, ale będzie 16, to jest na 16 osób.
Wszyscy zaszczepieni, jak sądzę. Oczywiście, wiadomo, no to oczywiste. Wie pani co, no to dla tej dwójki dzieci to możemy takie talerzyki dać z Asterixem i Obelixem. Wie pani? Bo to menu myśliwskie, to proszę pani wygląda tak, że jest taki duży kociołek. Proszę pani.
Tak, tak, ja bardzo... Proszę przekazać mojemu mężowi, że bardzo go kocham.
Oczywiście, bo chcieliśmy zapytać, czy syn będzie w albie, czy w stroju, bo jeśli w albie, no to panoramix jak ta lala, no.
Tak, z koszulką z tego, z Minecrafta.
No idealnie.
Marcinku, Marcinku, proszę bardzo, też do Asi teraz trzy słowa, no.
Przedstaw tutaj kolegów.
Cześć, kochanie.
<laughs> No ja ciebie też. Ty za wcześnie chyba wstajesz, bo ci się za bardzo nudzi.
No, gdzie tam w RMF MAXX od samego rana, jak tylko możemy, umilamy czas.
Jak nudzi. On wstał, wyjechał i się już stęsknił, Asia, no.
Tak. Wszystko dla ciebie, Joanna.
No, ja czułam, że on to kiedyś zrobi, ale...
Miłego dnia
No.
Ale że w tych okolicznościach Marcin po prostu bardzo chciałby coś ugotować na komunię i uważa, że zamawia...
Ale że dzisiaj to nie.
Tak, że knajpa jest niepotrzebna, no.
No, absolutnie.
Tak, bankowo robi tort.
Miłego dnia ci życzę, kochanie.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock
No zaraz zaczniemy grać muzyczkę tutaj.
i Irek Jakubek.
Dzień dobry.
Pamiętaj, słuchasz RMF Maxxx.
Sezon komunijny na antenie RMF MAXX uważamy oficjalnie za otwarty.
Otwarty.